Czy wiesz, że jeden mężczyzna zbudował biznes wart 3 miliony dolarów rocznie, pracując całkowicie sam? W 2018 roku Dan Portik był zwykłym menedżerem HR w korporacji. Każdego dnia widział setki ludzi szukających pracy zdalnej, ale główne portale ich ignorowały. Więc w weekendy zaczął budować prostą stronę, zbierając oferty pracy zdalnej z różnych firm. Nazwał ją Remote OK. Przez 2 lata miał zaledwie 1000 odwiedzin miesięcznie, aż nadeszła pandemia. W ciągu jednego miesiąca jego ruch wzrósł z 1000 do 100 tysięcy użytkowników. Firmy desperacko szukały pracowników zdalnych, a pracownicy szukali takich ofert. Zaczął pobierać 299 dolarów za premium ogłoszenie. Dziś jego strona obsługuje ponad 10 tysięcy aplikacji dziennie. Generuje siedmiocyfrowe przychody rocznie. Wszystko automatyczne, bez jednego pracownika. Czasami wystarczy znaleźć lukę na rynku i ją wypełnić.